Jak często reagujesz złością albo irytacją, kiedy słyszysz, że to twoja dusza wybrała te trudne doświadczenia? Kiedy przychodzi w życiu taki moment, że naprawdę nie jest łatwo, kiedy masz już dosyć i masz ochotę rzucić to wszystko i wylogować się z tego życia. Ktoś z boku mówi do ciebie: to tylko doświadczenie, twoja dusza to wybrała. A ty wtedy myślisz sobie, kurczę, jakim prawem, dlaczego wzięła dla mnie tak trudno? Zdarza ci się tak? Bo mnie często. I bardzo często słyszę takie lub bardzo podobne zdania od swoich klientek. Dzisiaj opowiem ci o duszy, o wyzwaniach duszy, o tym, że możesz dowiedzieć się, jakie wyzwania twoja dusza wybrała, a mając świadomość, żyje się łatwiej. Możesz też odkryć swoje talenty. Znając je, łatwiej pokonasz wyzwania. Ja nazywam się Anna Migdał-Szalankiewicz, jestem soul coachem, mentorką kobiet, które pragną radosnego, szczęśliwego życia z duszą. Odczyt planu duszy to nowoczesne narzędzie na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Pozwala ono na niedwoiste, jednoczące człowieka uzdrawianie poprzez świadomość. System ten jeszcze nie do końca jest odkryty, jednak już pokazuje ludziom bardzo wyraźnie, w jakim kierunku należy spojrzeć, aby żyło się łatwiej. Wiele osób dzięki uaktywnieniu swojego planu duszy może doświadczyć połączenia z nim, a w ten sposób uzyskać jeszcze większą świadomość swojego istnienia oraz pełną satysfakcję z przeżywania życia na ziemi. Pełna sesja planu duszy z terapeutą jest mocno oczyszczająca i pozwala na pozbycie się trudności, traumatycznych przeżyć, tych, które są wciąż aktywne w naszej podświadomości. Wskazuje też na ograniczające nas przekonania. Dzięki informacjom, jakie zdobywamy na podstawie dźwięku naszego imienia, naszych imion i nazwiska z aktu urodzenia, dowiadujemy się, co najważniejszego chciała doświadczyć nasza dusza. A świadomość to już połowa sukcesu.
Ty już wiesz, gdzie należy zwrócić uwagę, w które miejsce włączyć swoją wewnętrzną latarkę i na co zwracać uwagę. Odczyt planu duszy to dwa aspekty, nazywając roboczo dwa trójkąty. Pokazuje on wyzwania, talenty i cele ziemskie oraz wyzwania, talenty i cele duchowe. Każdy człowiek przychodzi na ziemię z ogromnymi talentami. Nie każdy jednak odkrywa swoje talenty w pełni. Czasami talenty te są tak bardzo proste i tak bardzo w zasięgu twojej ręki, że ty ich nie dostrzegasz. Bardzo często jest to kreatywność, bardzo często jest to wysoka intuicja, ekspresja, zdolności przywódcze. Bardzo często jest to cecha, która mówi o tobie, że posiadasz wibrację nauczyciela albo że jesteś filantropem. Czy też posiadasz głębokie połączenie z światem niefizycznym. Jednak my, ludzie, mamy taką tendencję niedostrzegania w sobie swojego piękna. Talenty i ziemskie, i duchowe, z którymi przychodzisz na tą ziemię, do tego życia, w ogromnej mierze pozwalają ci przezwyciężyć, rozświetlić, doświadczyć swoich wyzwań. Jednak aby je wykorzystać, musisz je poznać. Kiedy już masz ten klucz, kiedy już masz to narzędzie, znacznie łatwiej ci pokonywać wyzwania. Jakie możesz mieć wyzwania? Jestem pewna, że sama, gdybyś usiadła i zaczęła pisać w zeszycie, czego trudnego doświadczasz w życiu, to w pewnym zakresie sama wypiszesz swoje wyzwania. Jednak bardzo często nie zauważamy tego, co jest bardzo blisko nas. Dlaczego? Bo żyjemy z tym od zawsze, bo przyzwyczajamy się do tego. Kiedy w trakcie odczytu planu duszy dowiadujesz się, że twoim wyzwaniem jest niezdecydowanie, że twoim wyzwaniem jest poczucie wstydu i winy, że masz trudności z wypowiadaniem swojej prawdy, a może, że zbyt bardzo poświęcasz się dla innych lub nie wierzysz sobie i szukasz ciągle odpowiedzi na zewnątrz.
Kiedy wyraźnie, czarne na białym, dowiadujesz się, że to jest to, czego doświadcza twoja dusza i co chce transformować, co chce, abyś zostawiła za sobą, wtedy skupiasz się na tym. Wtedy używając swoich talentów i wszystkich innych narzędzi, które odczyt planu duszy też pokazuje, ty uderzasz prosto w centrum. Dotykasz tego, co najbardziej trzyma cię i nie pozwala frunąć do swojego spełnienia. Odczyt planu duszy pokazuje również twoje możliwe, fałszywe przekonania. Kiedy dostajesz je na tacy, możesz, używając afirmacji uwalniających, uwolnić się od swoich fałszywych przekonań. Najprostszą techniką na uwolnienie się od przekonań jest pisanie afirmacji przez dwadzieścia jeden do czterdziestu dni. Z odczytu możesz dowiedzieć się, że twoim fałszywym przekonaniem być może jest nie mogę ufać sobie lub nie jestem godny, nie jestem wystarczający lub inni ludzie znają odpowiedzi, a ja nie. Kiedy dostajesz wyraźnie swoje fałszywe przekonania, zastosuj afirmację. Uwalniam się od przekonania i wstaw swoje przekonanie. Twoja podświadomość zapamięta, że to nie jest twoje przekonanie, że jesteś wolna, że nie potrzebujesz już pielęgnować tej części ciebie, że to ci nie służy. Cel. Przychodzimy na ziemię z celem ziemskim i z celem duchowym. Kiedy nastawiasz nawigację, swoją wewnętrzną nawigację na swój cel, to wiesz, dokąd zmierzasz. W trakcie odczytu planu duszy dostajesz wyraźnie zarysowany ziemski i duchowy cel, a także cechy, które posiadasz w sobie, a być może jeszcze ich nie widzisz, chociaż w dużej mierze możesz mieć już odkryte, które pozwalają ci osiągnąć twój cel. Ponadto twoja dusza dostaje afirmację uzdrawiającą. Afirmację, która jest skierowana wyraźnie do twojej duszy na podstawie imienia, imion, które nadali ci rodzice. Ja bardzo mocno wierzę, że my sami wybieramy swoje imię. Że nasza dusza, schodząc na ziemię, wie, jakie imię chce nosić przez całe życie. A nasi rodzice tylko pomagają nam ubrać nas w to imię. Zakładamy, że to oni wymyślają imię, jednak nie wierzę w przypadki. Wszystko, co dzieje się dookoła ciebie, to to, czego ty potrzebujesz doświadczyć.
Kiedy Twoja dusza pokona wyzwania, kiedy Twoja dusza odkryje talenty w większej części, kiedy Twoja dusza dotknie celu ziemskiego i duchowego, może doświadczyć przeznaczenia duszy, może zbliżyć się lub nawet wejść na ścieżkę swojej duszy. My w życiu wielokrotnie przecinamy ścieżkę swojej duszy. To tak, jakbyś przechodziła przez ulicę nazwaną Moja Misja. Kiedy jesteśmy na tej ścieżce, kiedy jesteśmy bardzo blisko na ścieżce swojej duszy, to czujemy spełnienie. Czujemy, że życie płynie, a my poddajemy się jego prowadzeniu. Jednak nasza dusza ciągle chce doświadczać, ciągle chce uczyć się więcej i więcej, dążyć do rozświetlenia i miłości. A my w swoim doświadczaniu często schodzimy z tej ścieżki. Kiedy wiesz, kiedy poznasz swoje wyzwania, swoje talenty, swoje cele, to łatwiej ci jest płynąć ścieżką duszy, spełniać swoją życiową misję i czuć, że życie to piękne doświadczenie, a nie trudne wyzwanie. Czy życie jako piękne doświadczenie jest tylko radością? Nie. Życie jako piękne doświadczenie to życie w pełni. To życie w radości i w czasami w smutku. To życie w doświadczaniu całej gamy wszystkiego, co przychodzi. Im bardziej jesteś otwarta na życie, tym życie łatwiej płynie w tobie i z tobą. Kiedy poznasz swoje wyzwania ziemskie, duchowe, kiedy odkryjesz swoje talenty ziemskie, duchowe, kiedy poznasz swój cel i usłyszysz, jaką misję wybrała twoja dusza, oczywiście poza tą pierwszą, tą najważniejszą, czyli przypomnieniem sobie, że jesteś miłością. Twoje życie płynie łatwiej, a ty czujesz, że stoisz za sterem okrętu zwanego życiem. Zapraszam cię na kolejny podcast w przyszłym tygodniu. Kolejne techniki, narzędzia do odkrywania siebie. A jeżeli jesteś zainteresowana odczytem planu duszy, to napisz do mnie, proszę. Do usłyszenia.